Futro to jest czyste okrucieństwo. W dzisiejszych czasach my nie żyjemy w jaskiniach. Nie ma najmniejszego powodu, żebyśmy chodzili w futrach, żebyśmy używali obszyć futrzanych. Ja nigdy w życiu nie miałam na sobie futra, bo mam to szczęście, że moi rodzice zarazili mnie empatią do zwierząt. Czy jestem przez to uboższa? Nie. Te małe hodowle, takie przydomowe, znikają jedna za drugą, już prawie w ogóle w Polsce nie ma. W Polsce funkcjonują olbrzymie hodowle przemysłowe, które są takimi, powiedziałabym, fabrykami znęcania się. Te klatki, które tutaj widać, pokazują, na jakiej przestrzeni, a czasem są jeszcze mniejsze, żyją zwierzęta, które tak samo jak nasze domowe psy, koty potrzebują tej przestrzeni do życia, do zabawy. Te futra, które są produkowane w Polsce, głównie wyjeżdżają poza nasze granice i naprawdę to jest zysk bardzo wąskiej grupy społecznej. Nie ma najmniejszego powodu, żeby u nas działo się coś tak wstydliwego, tak okrutnego.